Dobra. Czekamy 5 sekund. Patyczor tak każe. O, jest ekran, jest ekran, dobra, zajebiście. To napierdalamy. Siema Patyczor, przywitaj się z widzami.
Jo, jo, dzisiaj rozwalę oponenta.
No. Rozjebiesz mnie, ta? Dobra. To jest Patyczor. Napierdalamy w Fortnite'a dzisiaj 1 na 1, bo muszę go rozjebać. To co, Patyczor, lecimy? O kurwa. Pomyliłem. Ja pierdolę. Nie no, kurwa. Ale się gubię. Kurwa, widzowie, stresuję się. Elo, kurwa jebana. Nie ze mną, kurwa, tutaj na poligonie. Wypierdalaj, kurwa, do przodu.